Львівський муніципальний мистецький центр. Я розповім вам трішки про ці фотографії, які я знімала минулого літа. Це було передовсім у Львові, але також у Новосільках Захальчицьких. Це біля Львова. Якраз ця фотографія була там зроблена. Це божа матері, яка стоїть на такій. Wyliczono kolonii. C. Duże ciekawa e, skulptura sama po sobie, bo niektórzy te uważają, i że ona zrobiona w majsterni pinsla samochód. Nie, nie samym pinslom, ale jego studentami. E, no i tak e, ten proces restauracji był dużo dołchy i ma być. Takie pierwsze pytania, jakie zawsze ja czuję, kiedy rozkazuję komuś, że ja tam tusuję z restauratorami tu, w Lwowie, to wsi zawsze każuć, ale na wierzcho zachęщать No zaraz. Nie ma ważniejszych pytań, nie ma ważniejszych problemów. ja to zawsze odpowiadam słowami Churchilla. No to jak raz było pro teatr, a, ale ja uważam już o stosuje się w i kultury w Zachali. Co ma być wam widomie słowa, że tak też pytam, czy dawa i koszty na kulturę, na teatr, jak się w nas wina. A inni odpowiedział, no jak się na teatr, to na co wina. To di, tak samo ja uważam jej z restauracją, a nawet większe, bo ona zachęca prostu historii. I to też bardzo ważne. Nasza komanda zawsze była polsko i ukraińską i my pracowali nad e, zawsze, co było spilne i nad zachistą wspólnej e, spilnoj o, tak co było. No i tak, e, to możemy i dalej. <grywa> Tutie, no, większość tych fotografii jest z e, e, kla, e, Monasteru Benedyktynok Lwowie. I to e, także projekt, który bardzo trwa i dosyć trwa, i tego roku będzie kontynuowany. To mm, na takim 30-metrowym rusztowaniu. No, wy nabuď znajcie, jak wygląda samo to miejsce. I tam na wieży jest atyka, która no, zdobiona jest skulturami. No i co roku my budujemy, co i ostatni, ostatnią czas z tym rozczysta, czaty, <laughs> tak już. i e, re, restaurowaty. I e, chcę, był w duże, duże takiej, Parny i dzień, kiedy ja jeździłam Malacji fotografii i kiedy ja ich pojawiłam, mnie jakoś tak wyraziło to, że oni zachowywali na meni troszkę taki italijski neorealizm. I e, sama jak raz, e, jakoś to nie tylko przez tę pogodę, ale także, no, jakoś taki dzień był, że jakoś te kadry meni tak podchodzili, że e, Gdzieś tam jest, a miejsce ciekawe tym, że e, e, no to także jak manieryzm, to to także jak pojednania, e, de kilku, e, no, dwóch e, stylów, ska, można powiedzieć. No i dla mnie duże ważne było, żeby te wszystkie fotografie zrobione na pliwci bo to także jak mój e, poklin dla e, tego, jakimi jest restauracja? Bo to nie tylko trzeba mieć dużo znania, dużo jakiegoś takiego umienia, ale także to jak dla mnie wyt mistrzostwa. A ja tutaj, no i często w restauracji wzywają coraz to technologii, ale także często one szukają w tych starych, po prostu lepsze czy prosto nawet znaty jak pracowali majstry wtedy, to jest bardzo ciekawa sprawa. No i dla mnie to było tak samo praca z pliwkoją, to było takie e, powrót do w fotografii jak dla mnie i spróba prosto prostu także pracować z materiałem nie tylko z cyfroją na komputerze ale także. Z materiałem, ja dużo, tyle szopcji. Fotografie, jakie wy tu zobaczyte, były także projawleni e, analogowo, ale cenę wdało się na żal, ale pliwka była pokawlona. ręcznie. <grywa> ja to zrobiła sama. Tak. E, no i szóż. Możemy i ty szedali, <grywa> A, także było pytania podczas wernisarzu, czy. I co tak, już do recyklingu często traplajec, jak my pracujemy. ludzie przychodzić i pytają, aha, to wy restaurujecie, to co, toczno, wy zaraz w prosto ci skulptury, albo i nie powernetcie, ich na misjach. E, no, nic, tak nie pracuje. E, I tutaj jak raz je e, komanda naszych opcji, jaki e, prosto, e, no, ma być cenne jedokaz, one w krawędź, nic oko. Ale to faktycznie tak bywa, że jakie elementy my zabieramy w majsterniu, żeby tam ich rozczyścić czy prosto nimi jakoś tam zajmować, ale one później wracają tam, gdzie mają buty. No i tak, a tutaj jak raz jest e, przykład na to, jak pojednuje się i historia i nowoczesny Pithit, hit, e, bo tutaj jest e, no, ma być nie duże, dobre widno, bo te foto nie do końca proce, ale tutaj jest laser i to nowy sposób rozczyszczania. no nowy, nie nowy, ale taki, jaki my tut tutaj także no i to także pojednuje ci no, historię, współczesność i majбут. Tak by można wskazać jak ktoś by dużo chciał. No dobrze. dawajte dalej. A no tutaj jak raz e, Cecja kolona u nowosilkach Zachalczyckich. z nowosilkami taka problema, że bilalwowa ich je teś try i pierwszy raz kiedy my domowelej z komandą, już o się u nowosilkach to czasem na pojechała z Wisnu, więc, <grywa> nowosilki, ale za drugim razem w się znali, gdzie mają i to też był dłuższy projekt, ale duże no to i to miejsce i to obiekt duży, bardzo duże ładny i duży no mnie wrażyło prosto to jak ci majstry tamtego czasu byli mm, z nie, nie jak one dobrze wmiły prosto swoją robotę robić. <gry> i jak dobrze one um, zrobili, że ona w takim ładnym stanie tak nasprawdzie mogła być zbereżona do dzisiejszego dnia. To jest prawdziwe wrażenie, no bo ta kolona postilna na zewnątrz e, prosto tak i e, no często padaje deszcz, witry, wiatry tam duże silni a ona prosto stoi. No i tak. Dobre. szoszę, e, No ma ta fotografia. to także troszki pro mm, co, że restauracja to także straż nie tylko dla restauratorów, ale także i dla skulptur. E, ja myślę, że tu to e, troszkę widać, e, albo czasem to znajduje takie dziwne e, spa, gdzie przechodzą różne procedury i gdzie wszystkie skulptury e, też no, mają swoje odnowienia i czas na samorozwytok i takie inne rzeczy. No i co? E, a, no ma być te pytania, że z początkom pewną masztabki, e, do nie czy w ogóle będzie możliwość, żeby e, przedłużyć robo, e, roboty, jakie tutaj e, my już zaczynaliśmy. E, no same z tych problemów, e, no, co gdzieś tam um, pojednuje się ja z tym, sz, proszę, ja zaczęłam mówić z początku, ale zresztą no, jak pro że um, restauracja ważna tym, że historia, historia sztuki jest taką no, po prostu częścią nacji i bez niej jak dla mnie nacine będę. i to mu ważne, z procią pilną po no, prostu dbały i szanować, i cenić, bo ona naprawdę duże e, no, nawet tak prosto duże harna. <laughs> nie tylko cenna, ale i harna. a tu jest jedyne foto jakie je tak suto pro zachrest to Latyńskiej Katedry e, i to Foto, men, men ja znaju, czy wy, mm, znaje te foto zawsze mnie mnie nachadowało. Ja nazywając czy w taki Hurt Dead Contents, ale w nich jest jeden album, gdzie jest taka fotografia, na якоj jest ona na Twitter i tam jest taka skulptura jaka no takiej płaczki. I mnie zawsze te jak zagęszczenie ci obiekty nachadowało ciu fotografiu jedyna różnica między nimi, jak dla mnie, to też, że tutaj той, e, skażimo żalibny odjazd bude koleś stłaknuty i one będą wolnymi, no a tam nie. I to też takóż ma być e dla mnie pro Nadiu troszki cepoto. Jakaś jeszcze nie nadjechła, ale też tam je ja, wszystko, co chciałam powiedzieć. Bardzo dziękuję, że wy przyszli. Na ktoś ma jakieś pytania, ale spodziewam się, że nie. <noise> Mam pytania, bo ja już. O, mało, mało. Tyś masz dużo Tak, ale to jak raz pliwka i jeśli chodzi o propliwku to, pro pliwku, to, to, to um, maksimum. <noise> Dobra, jeszcze No. Buduć. Buduć my chcemy zrobić, ale to możliwe bude na osień, taką wystawę. E, no, suto pro restaurację i nawet chcielibyśmy e, prywesty z sobą skulptury i zrobić majsterklasy z oczyszczania piskostrójką. Tak. To jest plan, ale czy to będzie? Kto wie. <noise> po o tak. A macie taką i w Warszawie, tak? Ty w Nie, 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 nie. Nie, to będzie, e, ale to będzie wystawka pro e, jaszczyki ci metalewi. My prosto, no bo ja też wolontariusz w organizacji Ukraina pomagamy, bo to i restauratory i wolontery, jak raz. I my po taktycznej medycynie i prosto my zorganizowali tak ku o rozdali ci metalowi jaszczyki pisła patronił różnym lwiwskim художnikami, one rozmalowały ich i my prosto prostu tam u Warszawie ich pokazywać i tam no. Ale <laughs> teraz jest dobry, no, ludzie są dobry. Pókiż martwy sezon, dokiedy nie będzie cieplu, na tyle, że. No, dzisiaj no, tak, ale jeszcze tydzień temu był śnieg, tak. To jeszcze nie. Ale tego no, roku będziemy na przykład zakończyć no, Benedyktynki, czy no, Czakijskiej lečak, Cventary, jak zawsze. No i jakiś tam szeryczyn mm, na pewno. No, je. no ale my nie jedyna komanda z Wisną tu pracuje, no bo Lwów takie miejsce, że po <laughs>